Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Playa z Need for Speed Most Wanted. I dzisiaj zajmiemy się pościgiem z policją i dlaczego nie kontynuujemy po wyścigu, tak się z wami pożegnałem. Ano dlatego, że złapała mnie policja. I z tej też okazji Cayman będzie już na piątym poziomie. Więc będziemy się z tymi pajacami bawić od początku. Proszę bardzo, piąty poziom na samym starcie. A my oczywiście ciśniemy na obwodnicę Rosewood. Proszę bardzo, od samego początku mamy... O, przejechałem kawałek, ale to nic, dobra. Zresztą nie, bo tam się nie dało skręcić. Od samego początku już mamy korwety, które pojawiają się od piątego poziomu. Mamy kolejną, proszę bardzo. O tak. Proszę bardzo, zobaczcie, ile już ich jest, plus helikopter. Mówiłem, czy też nie. O. Patrzcie, co się dzieje w momencie. Ogólnie to nas zaraz złapią. Tu jest blokada z SUV-ów. Ale my dalej jedziemy na naszym. Dobrze jadę? Dobrze. Blokada będzie, żeby kolczatki nie było. No jest. O tak. Ciśniemy. Bum. 11 na 32. <coughs> Uszkodzone. Następny. Okej. 370 mamy notowań, 1000, a wtedy to mi się tak wolno to nabijało. Ale im wyższy poziom, tym szybciej notowania nam się nabijają, tym jest ich więcej za cokolwiek, tak? I oh shit. Tu trzeba na suwy uważać. Możemy im trochę... O, tak. Trochę im to przeszkodziło. Nasz mobilny łamacz pościgów im... Tylko że jest taka sprawa, że musimy pościg przez...
Przez 7 czy 8 minut utrzymać, no dobra. Bum.
Let's give him a little space.
Dobra. Nie jest źle na razie, nie jest źle.
1033. Get those units over here now. X-ray 5.
Dopiero 3 minuty jeździmy.
I'm 1023.
Mało. Okej, 15 na 32. 16.
Please update your situation.
Kurde. 17.
Conditions as stated. Repeat, as stated. I got my hands full here.
O, notowania już się zaliczyły. Jeszcze radiowozy i czas. A możemy i tak ponabijać nieco koszty. I teraz był idealny moment, żeby zgubić pościg, bo już jest mało radiowozów. Pykłem go? Pykłem. Ciśniemy ile się da, cały czas do przodu.
Everyone you can over here. We need all the help you can get us.
W razie gdybyśmy ich zgubili, to trudno.
This guy's pulling away. I lost a visual here. Hold on. Hey, I got a visual here. Code 3, code 3.
Country, country, kurde. My. No, mało radiowozów w tym momencie jest. Posiłki będą za jakiś czas. Mamy 4. A nie, zaledwie 5 minut, no tak. Teraz pojedziemy sobie dla odmiany po tej stronie. A, chciałem go trafić tak delikatnie, ale nie trafiłem. <laughs> Ach, nie udało. Chciałem go tak puknąć lekko. O, już proszę bardzo, 5 minut. O, jest helikopter. Za 30 sekund będą posiłki, czyli za chwilę.
Okej. 20.
Other units, this code 6 is violent and aggressive. Code 6 just rear-ended my PC.
22. Tam jeszcze jeden jest z tyłu, który nie oberwał. No. Jeszcze 2 minuty się musimy pościgać. Plus pouszkadzać te durne
Clear everyone you can over here. We need all the help you can get.
radiowozy.
Copy X-ray 7. Units have detailed and are en route.
O tak.
Attention pursuit. This is our chance. We're gonna pass him and throw off a 1075. Here's our chance. Get on him.
24 na 32. Zaraz się zaliczy długość naszego pościgu.
1050, I'm still code 3 here. Dispatch, get everything 3, I'm gonna lose him.
To czemu mi tak uciekasz? Hmm? Kurde. Tak. O. Właśnie mnie to zastanawiało. Dlaczego nie ma blokad? Będzie blokada? O nie! O to! To było bardzo bliskie wtopy. O, został tylko przepychanki. O, dobra. Dawaj.
Czekajcie, ich już jest nieco za dużo. Nie, bo nas zamkną. Jeszcze 4. Dawajcie mi tu 4 radiowozy. Nowe. Puknę was. I kończymy to. O tak. Wiem się pchasz, dawać nowe radiowozy. O tak, czekajcie, gdzie żebym się nie wpieprzył. Tu dawaj. O tak, chodziło, żeby dwa uderzyć na raz. Udało się. Oh yeah, to ja rozumiem. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Na spokojnie. Gubimy pościg, proszę państwa. Mamy wszystko, mamy, tak. Ładnie, mamy wszystko zrobione. Żegnam. Tu gdzieś był łamacz, tu się tą mapą. To na tym zjeździe był, czy gdzie? Tak, tu była stacja. Oh yeah, ostra rozpierducha. Za wiele to widzę nie dało. Czekajcie. Tu będzie. Co tu było? Nie pamiętam. Tu? A, tu, dobra. Dobra. Ale to dalej nie wszyscy. Czekajcie, gdzie tu dalej? Ha, pojedziemy na stadion sobie, no. Co to ma być? Okada, zajebista. Zajebista. Nie wiem, jak ty wypadł. Ale ja jadę na stadion. Ziomuś.
Units be advised, suspect was last seen eastbound on Stadium Boulevard.
Co ty gadasz? Chciałem się schować do kryjówki. Chodź no tu.
Roger, go ahead.
Kurwa mać.
Suspect is back in the stadium. Hold on, stand by.
Nie to chciałem to. Dawaj, bo tu będzie kryjówka. Szybko, szybko, ładuj się.
Suspect's lost here. Let's get units in to canvas.
Gdzie ta kryjówka jest? Kurwa!
Dispatch, code 6, target located.
Tu była.
Reinitiating pursuit.
Słuchajcie, uda się. No, dawaj. Nie, to chciałem. Kto mnie niby widzi? Ten tu.
Stand by, just smash straight into it.
Wal się, pajacu, no. Nie, bo jeszcze mnie... Kurwa, no co jest? Ja pieprzę.
10-5-9er.
Wredne cwele.
I'm gonna pin him when I get a chance.
Gdzie tu teraz ich? W prawo trzeba jedynie dać. Dyla. Co za cwele. Nasze słynne. Sorry, ale ja tam nie jadę. Pączek. Może wam pomoże. Zjeżdżaj tą taksą. Kurde.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported eastbound on Yard.
Ach!
Yeah, dispatch, I got this code 6.
Skąd się wziąłeś ty? Dobrze, go udało się zniszczyć. Dawaj, tu będzie kryjówka. Dawaj! Dobra. Mamy to.
Yeah, it's Ronnie. Look, I don't care what they say about you. I'm gonna wipe you all over the road. I'm ready when you are, punk.
Tak. Dobra. A my powracamy do kryjówki. Zapisujemy grę i Ronim zajmiemy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Cześć!